Nagrywam gołębie Tomka, proszę bardzo, taki fajny nyweczek. To parę masz tych nywków, ta para to jest połowy z czym jest w parze?
Jest para i samiczka. Z płową.
Z połową takiej.
Tak.
Nagram to gołębie Tomka, nagrywam, mam namiar do Tomka. I te połowy ile są w parze, Tomek?
Po trzydzieści złotych.
Po trzy dyszki tylko, po trzy dyszki. Widymki to masz tutaj czerwone. I jak cenowo?
To ci powiem tak, od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych w tej klatce, o.
Od trzydziestu do a, te klatce, od trzydziestu do pięćdziesięciu. I tutaj jest sroczka tutaj czerwona.
Oba samce.
Samczyki te, te sroczki. I co one kosztują?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych mam do Tomka namiar. Witam serdecznie na kanale Lotowania Andrzeja. Cześć Marian. I zapraszam na relację z targu w Radomiu. Targ jest w Radomiu dzisiaj bardzo duży. Godzina pół do szóstej, ale mówię, u nas w Radomiu to przyjeżdżają wszystko z rana i z rana już tutaj każdy coś jakieś rodzynki wyjmuje. Tomka gołębie mamy namiar. Też gołębie Tomka, te wiedeńskie Tomek po ile?
Tu wszystko po trzydzieści złotych.
Wszystko po trzy dychy. Proszę bardzo, jakie wiedeńskie takie szpiczaste, proszę.
Para i młoda samica.
Para i młoda samiczka. Kasztan też jest tutaj.
Samiec też.
Kasztan, samczyk, też trzy dyszki Tomka.
Winerka, koroniata.
Winerka koroniata i ona kosztuje co?
Też trzydzieści złotych.
I black winer jest fajny tutaj widzę.
No jest para, ale oni nie w parze, bo to gnieździaki.
Para. Gnieździaki, samic, samica nie w parze, też Tomka, ale fajne.
Tak, po trzydzieści złotych.
Po trzy dyszki. I czerwony też jeszcze wiedeński samczyk kosztuje.
Samczyk. No trzy dyszki, jakby dał to nie.
Trzy dyszki. Gołębie Tomka też mamy namiar. Też gołębie Tomka nagrywamy. I Tomek te wiedeńskie czarne po ile?
No te od trzydziestu do pięćdziesięciu.
Do pięćdziesięciu. A, a, a cześć się ma.
Cześć Andrzej.
A ty, ten biały co kosztuje?
No pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. A ten widymek?
Tak, bo on ma ogonek ciemnawy.
Ten widymek.
Też trzydzieści złotych.
Też gołębie Tomka. Jest namiar. I tutaj co podzielów w tej klatce mamy tutaj. Krzyżaki to czerwone to jest para czy nie?
Para.
Para takich krzyżaków. Ile takie krzyżaki?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych za, za parę.
Za parę.
A tak te jasne, ten serek, ten karpiaczek po ile?
Po dyszku.
Po dyszko. Zapraszam do Radomia. Już koledzy robią z samego rana, mówię, promocję. Po dziesięć złotych pasiaczek widzę. Wyszwanczyk, o przepraszam cię kolego. Wyszwanczyk koroniaty. Koroniate po dyszku wszystko. I zapraszam do Radomia. W takich cenach to tylko w Radomiu możemy kupić po dziesięć złotych. Już mam takie wyszwanczyki, widzę. Ale nie wiem po ile czarne tutaj, nie wiem ile co kosztuje. Są winerki, krzyżaczek. Boka mamy, taki biały pocztowy. Tu jest pawik, ładny wywrotek jest żółty, ładny kolor ma. Ale nie wiem ile co. Pawik, krymeczek, ale ten wywrotek jest bardzo ładny, widzę. Ładny kolor, kosmy też nie takie. To gołębi Janusza, proszę zobaczyć. Te wiedeńskie Janusz, tutaj po ile masz te czerwone?
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć, tu mamy <clears throat> murzyn.
Dwa. Para, murzyn.
Ciemny, dwa ciemne, ciemny, ciemny polski.
Ciemnymi ogonami. No.
Wyrwało mi się. I para parzysta. Proszę zobaczyć, jak się prezentują.
czterdzieści się ceni.
czterdzieści cena wyjściowa u Janusza.
A.
Zobaczymy, kto ile da. Też białe pocztowe winery.
O, drujerek. Ale nie otwieram tej klatki, bo się ciężko otwiera. Tu mamy sroczki żółte. <clears throat> Nie wiem, po ile te sroczki. Taka biała ogonka i winerki. Targ jest dzisiaj bardzo duży. Zwolnienie jest, jutro o Zwolnieniu nie ma targu. Tylko jest w Słomczynie.
Zawsze bym zaświecił.
Tu pana Witka nagrywamy. Tutaj widzicie, po ile te winery?
Winery po dwie dyszki.
Albumki parzyste są.
Album, tak, jest para i samczyk. Yy, po trzy dychy sztuka album.
Po trzy dychy sztuka. Pana, też pana Witka nagrywam. Te nyweczki po ile tutaj mam za sztukę?
Po, po, po trzy dyszki sztuka.
Po trzy dyszki za sztukę. Tu mamy pana Witka namiar, cena do uzgodnienia.
Cena do uzgodnienia.
Pięć moli też pana Witka tych pocztowych z rączkami.
No, no piętnaście, piętnaście złotych.
Po ile te pocztowe? piętnaście złotych. A ten bok?
On, bok trzy dyszki.
Bok trzy dyszki.
No.
Te pocztowe po piętnaście złotych.
Takie.
Cena też u pana Witka nie idzie do worka, wyjściowa cena.
Takie, takie do...
Też pana Witka nagrywamy tak w tej klatce od do, bo wyszwance żółte chyba najdroższe to są, nie?
Mhm. Tak, najdroższe, no cztery dyszki sztuka, tak, no.
Żółte. Cztery dyszki sztuka, ale w parze są żół, żółte czy nie?
No i tu jest taki jeden, to że trzy dychy. Yy, co?
Yy, w parze są te żółte?
Yy, nie, nie są parzyste, nie są.
Nie są.
Samiczka i samczyk jest, no.
Samiczkę, samczka nie w parze. I te jasne po ile, panie Witku?
No. A to jasne po dwie dychy sztuka.
Po dwie, po dwie dyszki.
Mhm, mhm.
Pana Witka też do uzgodnienia są ceny.
Tak jest.
Tu mam też stare polskie i tak po ile tutaj w tej klatce, po ile za sztukę?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych sztuka. I też cena, mówię, tu kolegi są do uzgodnienia, po sześć dyszek te stare polskie. Ładnej barwy są. I te newki są po piętnaście złotych. Samce czy samiczki?
Jest dwie, to jest dwie samiczki i jeden samiec.
Po piętnaście złotych. A te wywrotki w parze mamy? Żółty z czerwonym czy nie?
Nie są w parze, ale jest samiec i samica.
Samiec, samica. I po ile one są? Po ile?
Dwie i pół dychy samica i pięćdziesiąt złotych samiec.
Samiec. A widymek żółty co tam kosztuje?
Pięć dych.
Pięć dych. Tu mamy czajeczki saksońskie. Jest jakaś para czy nie? Bo tu czarne są dwoje.
Para czarna.
Czarne są w parze, tak?
Tak, po, po sto sześćdziesiąt.
Po sto sześćdziesiąt złotych za parę, tak?
Tak.
A ta, ta niebieska, to co to jest, samica czy samiec?
Samiec.
Ile kosztuje?
E, osiem dych.
osiem dych ten samczyk. Tamte sto sześćdziesiąt złotych. Czeszki saksońskie. Kolega czyta komentarze pod filmem.
Samiec na luzie.
Samczyk na luzie, kolega podpowiada. Czeszki saksońskie, sto sześćdziesiąt złotych parka parzysta.
No i tak to wygląda.
I samczyk na luzie. osiemdziesiąt złotych, ale też ceny u kolegi są do uzgodnienia. Teraz ten sznurek.
Tutaj mamy tak te y, winerek koroniaty, ile co kosztuje?
A dwie dyszki.
Dwie dyszki, drierki, berlinki inaczej, po ile?
Czer yy,
Driery te, berliny.
Bereny po dyszku.
Po dyszku, proszę bardzo, ten, ten białogonek tutaj też dyszkę i ciemne po dyszku.
Też dyszka. O no.
No, tak mówię sam. Królik to co to jest?
Samiec.
Kosztuje siedem dyszek.
Siedem dyszek. Tam samiczki.
I tam są, tu mamy samiczki. Zapraszamy też do Radomia w sobotę, bo można kupić króliki.
Samiczki też po siedem dyszek.
Po siedem dyszek samiczki, tak?
Tak.
Neweczki, no.
No, może być.
Yy, cztery dyszki kolega mówi, ja za, za niego tak się zastanawia, tak no. Przepraszam, że ja tak oceniłem. Może więcej, ale fajne są, widzę tutaj. Ale to kolega przyjdzie, to, to udzieli informacji. I te drejerki, po ile mam te berlinki?
Po dwie dyszki.
Para, para parzysta, nie?
Tak.
Po dwie dyszki, proszę bardzo. Czarne są obydwoje, tak?
Tak.
I tiplerek czerwony, to jest tipler ten czerwony, bo tak się schował. Tipler chyba.
To jest chyba samiczka.
Samiczka. I co ona kosztuje?
Kurde, nie wiem.
Dobra. Ale to wiesz, takie jasne mamy tutaj, po ile mam, cześć?
dwadzieścia złotych.
Po dwie dyszki zapraszam do Radomia. I serek tutaj mamy, serki takie naprawdę po dwie dyszki. Trochę teraz, te wyszwanczyki czerwone w parze masz?
Samiec i samica.
Ale nie są w parze, po, wszystko po dwie dyszki. Serki są fajne, widzę tak samo tutaj. Jasne możemy w Radomiu tutaj nakupić naprawdę. Jaśniaczki przedłużone, po ile tutaj? Te tutaj?
Para sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. Tutaj, a ta parka tutaj, te jasne też w parze?
Tak.
Kosztują?
To samo.
Mamy fajne karpiaki, takie przedłużone, takie byszczaczki, wszystko. I później tutaj mamy pasiaki jasne.
Po stówie sztuka.
Po stówce szuka. Jasne też po stówce, tak? Pasiate, proszę bardzo. Po sto złotych. Ceny też koledzy mówią do uzgodnienia. Tu mam takie jaśniaczki pod kijek, pasiaczek, karpiaczek. Ale cenowo to nie wiem. Tu widzę białogonka jest taka mniejsza. Nie ma właściciela. Jak mówię, koledze to mówię, skoro ciemno, jeszcze po ciemku każdy tam lata coś się wybrać, kupić tanio. Też mamy koroniaty wyszwanc, krymek, wiedeński, te koroniaty nie wiem po ile, wyszwanczyk wiedeński, to tutaj mam takie, widzimy, nawet łapcie mają takie niezłe, widzę. Wyszwanc jest tutaj grochowy. Ale mówię, nie ma kolegi przy klatce. Nie wiem, czy wiedeński jest para, bo to jest dwoje. Cześć Darek, cześć. Tak mi się wydaje, że tamte gołębie były pana Janka, bo to, te, te są na pewno pana Janka, bo widzę już po klatce, a tamte chyba też, ale nie ma pana Janka. Pasiaczek, karpiaczek, żałobny widzę fajny, tam nie wiem, wyszwanc chyba jest. Koroniate tutaj widzę, jasne. To do pana Janka mamy namiar. Jakby ktoś potrzebował coś z tych gołębi.
Nie wiem, nie?
Oto idzie cały spór na tej ulicy. Żeby ludzie przyjechali i stali, to było ok.
Tu mam to potrzebę, po ile panie Zbyszku? Ja wiem, normalnie.
Ale jak przychodzą i jeszcze pyskują o czwartej rano, no to...
A no zgadza się, no to, to każdy, każdy by chciał, każdy by tak zrobił. Też nie wiem czyje, ale czajki są ładne, widzę. Ale nie wiem jaka cena. Panie Zbyszku, to jest krzyżak, bo tak po lotach. Krzyżaki są żółte. Pana Zbyszka nagrywamy.
Tak, krzyżaki.
Po ile tu po te krzyżaki?
Para krzyżaków sto złotych.
sto złotych krzyżaków żółtych.
Tak.
Mamy te lustrzaki, to też parze ładne lustrzaki.
Lustrzaki sześćdziesiąt złotych.
Za?
Za parkę.
Za parkę lustrzaków. A ten Żydek to co to jest samiec chyba, nie?
Co?
Ten Żydek?
Tak, samczyk.
Samczyk on kosztuje?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych. Pasiaczek, fajny pasiaczek.
Pasiaczek nie do sprzedania.
Nie rozprawiony pasiaczek jest zakupiony. Nie ma szóstej.
Tak.
A tutaj czepelek?
Czepelki para jest dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Dzięki panie Zbyszku. Cztery się py, py, py.
To kolegi to ja nie wiem.
Ale moment. Pan Zbyszek ma papugi białoryce Roselle i samce i samice, czy jak to?
To jest para.
Pan parkę y, Roselli, samca i samiczkę, ile panie Zbyszko kosztują?
czterysta złotych.
czterysta złotych i pan Zbyszek czyta komentarze, poda pan y, namiar do siebie o te papugi.
pięćset jeden osiemset dwanaście osiem osiem dwa.
Tak? Także dzwonimy do pana Zbyszka.
I świergoty są.
I świergoty też mamy, po, parkę jest świergotów?
Parka świergotów jest dwieście złotych.
dwieście złotych. Do pana Zbyszka dzwonimy. I tutaj ten Budapeszt, co kosztuje? Cztery dyszki. A Barles, właściwie co to jest? Samiczka ten Barles osiemdziesiąt złotych. I tutaj mamy tak od doty jasno, tutaj po ile tutaj, tak? Dwie dyszki żałobne. To pasiate. Tamten nyweczek wojownik, to co kosztuje ten siwy? Niemiecki. Trzy dyszki. I winerki łapciate, to ten winerek łapciaty.
To jest młody dwie dychy.
Dwie dyszki. Widzimy?
Będziemy po trzy.
Takie widymki mamy po trzy dyszki dzisiaj w Radomiu. Takie mamy perłowe. I to jest perłowe.
Stówkę się ceni.
Cówka się ceni, cena wyjściowa. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Tu mamy bocianki warszawskie. Co one kosztują?
Osiem dych.
osiem dych za parkę, tak? Tu mamy winerki koroniate łapciate. Jak cenowo?
Stówka cena.
Stówka cena. Parze są czy nie? sto złotych. Fajne winery widzę. Łapcie też ładne kosmy. sto złotych. Widymki kolega też parze są czy nie?
Tak, tak.
Też parze sto osiemdziesiąt złotych. Ładne tak samo widzimy. Ładne ko łapcie, kosmy. Widzę, że mają tutaj te łapcie czerwone. Ładne te widzę widymeczki. Ceny nie są gdzie mamy przeło. Proszę bardzo, parka parzysta. Mam na, naprawdę bardzo przystępne.
Oglądajcie kanał Lotowania Andrzeja, zobaczcie, co hodowcy proponują na targach. Jedynsko Radomie Zwoleniu przytyku, ja tam będę, zostaw suba z dzwonkiem, by ci nic nie ominęło. Na Zwoleniu jutro targu nie ma, na razie trwają rozmowy. Przytyk na razie jest zamknięty, także jutro jest targ tylko w Słomczynie, tu blisko. Mam takie fajne jaśniaczki, takie bielutkie, proszę bardzo, i serki. Jak, jak cenowo tutaj?
Yy, od czterech do pięciu dych.
Od czterech do pięciu dyszek, proszę zobaczyć, jakie jaśniaczki. I koroniaty pasiak, tam jest pasiak, fajny widzę, fajne, czyste gołębie takie.
Czyściutkie.
Czyściutkie, zdrowiutkie. I też ceny są zawsze do uzgodnienia tutaj z kolegami. I tu mamy wiedeńskie siwe, wiedeńskie żółte, wiedeńskie czarne. Krymek taki, ale nie wiem, po ile te wiedeńskie.
Krymek cztery dychy, bo słyszałem.
Cztery, cztery dychy. Też są fajne te wiedeńskie siwe, takie wszystko by taki żółty najdroższy jest tam według mnie. Jedno żółte jest. Tu mamy tutaj wiedeńskie białe, ale też nie ma tutaj kolegi. Także jutro tylko jest targ w Słomczynie. Zapraszam jutro do Słomczyna. Pozdrawiam oglądających hejka i udanego, miłego weekendu. Fajne te wiedeńskie są. Krymek jest wojownik.
Mówił, że samica.
A to też mam takie perłowe. Ale nie wiem jaka cena.